Let's go na Mielno.
Pojutrze w Małopolskim Ogrodzie Sztuki w Krakowie setne spotkanie w cyklu Przywrócone arcydzieła.
Już nagrywam. Yo, siema wam wszystkim ludzie z tej strony Kubolo, witam was
Teraz specjalnie
e, takim vlogu, takim e, podróżniczym na moim kanale właśnie. I też będzie seria właśnie z KUBVLOG TRAVELLUJE z Mielna. Akurat właśnie jestem w Mielnie, jeszcze raz powtórzyłem. E, no i teraz właśnie zaś lecę zameldować się w pokoju i a potem potem zapraszam was na następną e, relację, więc i też na tego vloga, więc gorąco serdecznie was zapraszam. Tam jak widzicie jest to nasz e, hotel, tym, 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 tym którym się e, zameldujemy, czyli zameldowaliśmy się, czyli Holiday Resort, proszę bardzo, w Mielnie. Tak wygląda, tam też pokażę wam logo tego hotelu, e, zamieszczę wam i proszę bardzo, tak to właśnie wygląda.
Diety Zdrovit Skurcz Plus zawiera potas, które
Znaczy tak. Jak widzicie, jest zjeżdżalnia jeszcze dodatkowo e, na basen. Tam jest basen dla dzieci, a tam jacuzzi w tym e, ośrodku Holiday Resort. Muszę wam powiedzieć jedną rzecz, że wiatr wieje normalnie, w Mielnie, dwa metry na sekundę, jak na skoczni na narciarskie. Coś po prostu niesamowitego. No nic nie da się tego ogólnie odłożyć niestety. Ale jest po prostu fajnie, pięknie. A też będzie morsowanie, będzie basenie. To, to też to zobaczycie właśnie. Woda Bałtyku jest taka. Uuu, ale fajna, taka rzeźka fajna. Można uprawiać morsowanie. Super uczucie. O jest, tak, tak. Morsowanie. Na Bałtyku. No, super. I to ja rozumiem.
I się wszyscy gapią.
Nie lubię, bo jestem gruba i nie mogę na siebie patrzeć. Jeszcze ochotę piję, że sobie na tyle kalorii.
Witam was dnia kolejnego. Taki widok mam z apartamentu właśnie The Resort w Mielnie. Proszę bardzo, tu basenik. Tu zjeżdżalnia jakaś. Tam druga. Tam basen dla dzieci. Tam jacuzzi, a tam sauna. Ładny widoczek z apartamentu. Super. Ładny. To tyle właśnie w tym dzisiejszym właśnie vlogu na moim kanale, więc komentować, subskrybować, łapki w górę. I też e, zapraszam do subskrypcji, do subskrypcji do drugiego kanału KUBVLOG King Live, więc to tyle z mojej strony, więc trzymajcie się i cześć.